Cześć! Cześć widzowie! Dzisiaj będziemy grać Minecraft. No i jesteśmy na tym, jesteśmy na drzewku i jestem lepszy niż mój kolega Bartek, jestem pro.
The coconut nut is a giant nut.
O, o, dobra.
If you eat too much, you get very fat.
O nie.
The coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut. It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree.
Dobra.
From the cocoa palm family. There are so many uses of the coconut tree.
O.
You can build a bigger house for the family.
Okej.
All you need is to find the coconut man.
To się klikało chyba E.
If he cuts the tree, he gets the fruits free.
O. Deski dębu.
It's the cocoa fruit
A tak w ogóle jestem rycerzem.
of the cocoa tree.
Rycerz jest najlepszy.
From the cocoa palm family.
Okej. Teraz. Co to tu za chyba crafting?
The coconut bark for the kitchen floor.
Chyba.
If you save some of it, you can build a door now.
Chyba.
The coconut trunk, do not throw this junk.
Patyk.
If you save some of it, you'll have a second floor.
O, kilo.
The coconut wood is very good.
Okej.
It can stand 20 years if you pray it would.
Nie mam jeszcze siekiery.
Now, the coconut root, to tell you the truth, you can throw it or use it as firewood.
Muszę zebrać
The coconut leaves, good shade it gives for the roof, for the walls up against the eaves. Now, the coconut fruit, say my relatives, make good cannonballs up against the thief.
kamień.
It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree. Of the cocoa tree. From the cocoa palm family. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut, but it's the
Okej. Na pewno nie zje mnie widzowie, bo w moim kilofie był chyba potwór. A nie, co to? No, był taki straszny dźwięk. To mój kilof to był potwór. O.
Gdzie jest słoneczko? O. <gasps> Co to było? Chyba potwór! Taki dźwięk był. O! Co tu robi zielona krówka? A on się czemu się na mnie patrzy?
From the cocoa.
A, mam to. Mogę zrobić itemki. O. Przepraszam, kichnąłem. O. Teraz to. Ale ja chcę jeszcze łopatę.
Jedno wino,
A co to piec? Chyba ten. A, wiem co. Nie, nie to. Prawie tę to kliknę. Co to Nie, ja chcę... O, łopata. A, chwilka. Piec i skrzynia.
Jak ten kielich kropel wiele, tak nas Chryste
Tak. Coś jest... A, dobra, kamerkę zmieniłem. O. O, dobra. Chodźmy po jakieś jedzonko, bo ja muszę mieć łóżko. A już 6 minut gram chyba. A to dużo chyba. Nie, nie. 6 minut to jednak nie dużo. A tam był chyba kurczaczek. Ło, coś jest. Potwór! Nie! To był potwór. On chciał mnie... Potwór! Nie! O! O! Zabiłem go! Muszę to pokazać Bartkowi. Świnka. O! O! Prawie spadłem do tej pomarańczowej wody. Dobra.
O, świnka kolejna. Ej, tam to jest. O, chyba mam. Ale gdzie jest owiecka? O, tak się biega chyba. <gasps> Ja zaraz będę głodny. <gasps> Tam jest potwór. Potwór! Jak się to robiło? Nie! A! Nie. Dobra, tak mi kuzyn pokazywał. O, co to? Jakiś plosek chyba. Proch. Nie chcę tego, ale wezmę. Słyszałem świnkę. Chodź tu, świnko. O, jest. Dobra. Noc się robi, a tu tyle świnek. Ja chcę owieckę. Owiecka, gdzie owiecka? Noc się robi. Nie, ja nie. Chyba kuzyn musi za mnie teraz przetrwać noc. Nie, ja nie chcę grać w nocy. Nie, ja to... Wyłączam, papa.
Ibis Budżet czy Sheraton. Wykładaj towar na blat. Belwel czy do Peino. Wykładaj towar na blat. Skacze się Ameryką. Wykładaj towar na blat.